Witam wszystkich, zapraszam do oglądania. Po krótkiej przerwie chorobowej, nie wiem, czy to był koronawirus, czy to było zwykłe przeziębienie, szczerze mówiąc wali mnie to. Czuję się lepiej i wracam. Nie miałem takiej przerwy chyba nigdy w graniu, więc czuję się lepiej i zaczynajmy. Czas dokończyć tą grę, mam duże zaległości. Tell Me Why czeka.
Now, a little birdie told me.
Mortal Shell niedokończone.
Sorry.
Dlatego postaram się to wszystko pokończyć.
Dark Queen?
Well, well, look who reassembled her particulate matter.
Boo her.
I cannot believe you're alive.
Don't tell me, after everything we've been through, that you've befriended these tyrants.
We didn't have a choice.
Hey, I have an idea. Audience, do you want to see the Battletoads kill the Dark Queen live in studio?
Oh, I know I would.
I would love that.
Kill the queen, kill the queen.
Kill the Queen. Kill the Dark Queen.
No! No way!
The Queen is our friend. Tell him, Rash. Rash, tell him.
We can't lose the audience.
What? Who cares about the audience?
I care, okay? All I ever wanted was to be a famous hero, for real.
On woli poświęcić tą.
And now I am one.
We're not heroes, Rash. We're propaganda. The Topians are using us to distract from all the bad crap they're doing to the galaxy.
We're puppets.
I am not a puppet.
Obey the Topians!
Yeah, that's just like 1,000 phrases. Listen.
Topians rule! All hail the Topians! It's not a crime if the Topians do it.
Rash, the audience is waiting.
Don't do it, Rash.
Kill her.
Kill her.
Kill her.
Okay.
Możemy wybrać teraz?
But tied up and powerless? Come on, that's too easy. Give me a real challenge by restoring the Queen's powers. You'd like to see me fight a fully powered up queen, right? Come on, you're with me, right? Topes, babes. You're not gonna upset trillions of home viewers, are you?
Podejrzewam, że będzie chyba walka z nią.
Who knows what they'd start thinking about you, themselves, full galactic rebellion.
Ale mogę się mylić.
Okay, you twisted my headpiece. Now kill her, or else.
Okay, audience, say my catchphrase with me. 1, 2, 3, punch!
Rash, you little double-crosser.
Wait, it could be a triple cross.
Sorry, Topians. You fooled me once, and I won't let you do it again.
You mean any more?
Yeah, you were fully brainwashed.
Can we focus on the cool thing I just did with the queen? It hurt.
Sorry, I'm a bit rusty.
They're bantering. It's not a triple cross. Zap!
Dobra, walczmy może, zaczynajmy.
Oh, great, look what you did to the floor. Follow them down and attack!
I co, będzie boss czy zwykła plansza? Ciekawi mnie, no.
Oh, that really would hurt.
But I don't want to go to school today.
Co ta żaba jakoś taka dziwna. A są przeciwnicy, wreszcie można potłuc kogoś. Dawno nie grałem, więc dobra rozgrzewka. Myślę, że nie zapomniałem raczej zbyt wiele. Masz i gumę. I skopa.
La la la. How'd you like that? Oh, I think you rather like that. I do.
Fajnie ich się tłucze. Nie powiem, że tęskniłem za tym chyba, no. Fajnie, fajnie się tłucze, naprawdę przyjemnie.
Down, down, down you go. Gotcha!
Ręce trochę bolą, ale mimo wszystko daje to przyjemność dużą.
You want to have a little peek? You don't.
Zrobienia tych kombosów cały czas. Ale czemu nie mam mnożnika w ogóle? Co mnie dziwi?
Oh, I love this.
A, to tylko jest taka dodatkowa przeszkoda. Okej, rozumiem, ale ta przeszkoda zabiera cholernie dużo energii. A much w ogóle nie ma.
Evil wins. How'd you like that? Oh, I think you rather like
Dużo ich tu. Dobra, teraz innym. Bo tamten zginął. Trzeba uważać cały czas na te tornada najbardziej. No i oczywiście tłuc przeciwników w wolnym czasie.
And you, you're down.
Okej. Jeszcze jeden i... Co teraz dla mnie przygotowałaś?
Wow. Woo!
Więcej przeciwników i więcej tornad. No można było się tego spodziewać w sobie.
Oh, I think you don't.
Kurde, sam się wpakowałem tornado.
How'd you like that? Oh, I think you rather like it. I do.
Przydałaby mi się szybsza żaba właśnie.
Oh, I love
Tłucz ich ostro. O kurde.
You want to have a little peek?
Jest ich sporo, nie będę ukrywał. Nie jest aż tak łatwo. Gdzie jestem? A kurde, w tym wirze znowu.
Oh, I love
Wśród tych wszystkich kolorów ja gdzieś tam delikatnie się gubię trochę.
Now you, and you, you're down.
Może zmienię na tego jednak.
Oh, I think.
On ma mocniejsze ciosy, przynajmniej szybciej pokonam ich. Kurde.
Oh, I love this.
I będę mógł przejść do następnej sekcji. Na pewno to jeszcze nie będzie koniec. Trzeba mocno uważać, bo nie dość, że latają właśnie...
You want to have a little sleep? Oh, I think you do, don't you?
Kurde, 4 tornada aż. Teraz i jeszcze ilu przeciwników? Dwóch, trzech. Trzeba ostro uważać teraz. No właśnie. Jeden przeciwnik.
Oh, I love
Okej, tłucz go. Tłucz go, cholera.
All right, question number one.
Wytłukłem, wytłukłem, okej.
Why haven't the soldiers killed them?
Everyone had a big spaghetti lunch.
<laughs>
Oh, was it a special occasion?
Oh, it's Tracy's birthday. We let her pick.
O, proszę, Tracy's birthday.
Let's just zap them all with nightmare bikes.
Zap.
Okej, kolejne osiągnięcie zapewne za przejście po prostu planszy Battle with the... Nie zdążyłem przeczytać. Aha, motorki teraz.
Yes, yes, feel the nightmare.
I'm feeling that sketty, believe you me.
Okej, to jedziemy. Na razie dosyć łatwo, choć szybko to leci strasznie, muszę powiedzieć. No, no, jest trochę tego.
No, that, oh, no, oh my God.
I got you.
O kurde.
Oh, this is so funny to me. This is really making me... Oh, no.
Kurde, ale jest ostro, muszę powiedzieć. Fajnie. Się dzieje się. <laughs> Na ostro. Ale ja lubię challenge, więc jak najbardziej również to mi się podoba. A? Się walnąłem.
Oh, damn it.
Cholera. O kurde. Czego się śmiejesz? No wiecie co, na samym początku tak przyłupać? Ciekawe, czy to będzie... Tu widzę, że nie ma checkpointów, cały czas od nowa trzeba chyba. To coraz bardziej się rozkręca.
No.
No nie ma checkpointów. Jest to trudne, muszę powiedzieć, że jest to naprawdę trudne. Szybko to się dzieje bardzo. Ale i fajne zarazem.
Oh, no.
Mobilizujące do tego, żeby grać dobrze po prostu. Tu nie ma miejsca na błędy.
No.
Well, this is just...
O cholera. Blisko, blisko, znaczy blisko, nie wiem. Jeszcze tutaj nie byłem aż. Ale szybko. Masakra.
Well, this is just...
Jest, się udało.
I'm losing it!
Znaczy jeden checkpoint pewnie.
Okay, calm down.
Well, they should be dead!
I know, it's rude, it's disrespectful, but now I'm getting mad.
Right?
Are you down to get dirty?
I'm ready to get filthy.
Oj, czuję, że będzie teraz tak ostro, że A nie. A nie. Już następny poziom. Dobra, okej, okej. Myślałem, że dalej jeszcze, że będą ze 3 poziomy takie z checkpointami.
The Battletoads and the Dark Queen. Forgotten relics of a primitive time.
And they smell like it too. P.U. Honestly, grab a shower.
I admit, you've exceeded our expectations. You had a nice little adventure, sold a few toys, but your character development ends now. In the end, <laughs> was it even necessary?
Basically, you're trash. And now you die.
<laughs> Okej, czyli boss. No dobra, jak z nim walczyć? Teraz mi powiedzcie, tylko szybko. Okej, tu oberwałem. Ale i on oberwał teraz.
Take that.
Ale bardzo słabo oberwał.
Oh, no. Ow.
Czyli dobra, czyli najpierw muszę jakoś tych kulek się pozbyć, rozumiem? Oż ty. Okej.
Bardzo powoli energia schodzi. Na pewno będą się uczyć nowych ciosów. Aha, takie coś, okej. No dobra, czyli muszę to przeczekać, tak? Okej, i teraz jedziemy go. Jak najwięcej, jak najwięcej, jeszcze... Ależ! Coraz więcej się dzieje. Teraz wyczekać i jazda znowu. Okej, znowu. Okej. Dawać go. Tylko raz dałem? Dosyć długa ta walka chyba będzie. Całą energię? Może bez przesady, co? Cholera! Zabił mnie. Strasznie dużo to energii zabiera. Ale nic, no pierwszy raz trzeba jakby się rozeznać trochę w temacie też. Dobra, wiem, że tutaj trzeba unikać. Po prostu czekać. Aj! Nie teraz jeszcze, za szybko. Teraz. Ale startuję już od tego momentu, w którym zabrałem mu energię, nieźle. Myślałem, że będzie wszystko od początku, ale nie jest. Jazda z nim.
Ow. Stop that.
Oż ty. Okej, czaję. Czaję, jak mniej więcej ciebie unikać. Aczkolwiek to jest trochę gorzej unikać. Teraz. No bardzo powoli energia schodzi, ale tak jak mówiłem, <laughs> dobre jest to, że nawet po zginięciu startujemy... O, coś nowego. Od momentu, w którym zakończyliśmy. Czyli pasek energii już nie jest od nowa. No jest to duże ułatwienie, nie będę ukrywał.
Hiya, Toads.
Bo tak naprawdę wymaga to tylko czasu od nas. I w końcu wygramy. Cierpliwie czekać wystarczy. I oczywiście w odpowiednich momentach naparzać ile się da. Dobry moment, dobry był. I sporo energii zabrałem. Aha, to. Jak raz dostanę, to i drugi raz dostanę, widzę, tak? Aha, no tak. Teraz. No dobra, dobra. Jakiś progres jest.
Gosh darn in your face.
Muszę sobie pogadać chwilę. Okej, przeczekać to. Teraz naparzać w odpowiednim momencie. Ładnie oberwał, ładnie. Aczkolwiek ja też nieźle oberwałem. Okej, ale sporo energii już zabrane. Już zbliżam się do końcówki, aczkolwiek bardzo prawdopodobne, że zginę. Jeszcze z raz, a może i nie. Zobaczymy, zobaczymy. O, dosłownie na samej końcówce zginąłem. A, nie ma, nie ma tak. Trochę dodali im energii jednak. Okej. To z jednej strony mi się podoba, tak, tak. Że nie jest aż tak mocno ułatwione. Nie jest niby od początku. Cholera, no. Już wiem, jak go wyczuć. Okej, tylko tamten plujący mi przeszkadza. Jeszcze dwa ciosy. I jest. Nie. Tak. Jeszcze tam paseczek mały widziałem.
No i tak, to był jednak koniec. A, jeszcze muszę coś naładować, tak? Naciskać szybko. Teraz trzymać w górę. Jeszcze nie koniec, na pewno jeszcze coś. No, szczerze mówiąc, trochę mnie zaskoczyła końcówka, bo była dosyć prosta. Myślałem, że będzie jakieś wyzwanie, ale niestety. To było dosyć proste, ale mimo wszystko gra bardzo, bardzo dobra. Uwielbiam tą gierkę.
<sighs> Did we win?
Moja gierka z czasów Pegasusa tak naprawdę,
Well, we're not dead. How do you feel?
My nipples got torn off.
tylko że w nowej wersji.
Did I even have nipples? I can't remember. I have a concussion. Or do I?
At least it's finally over.
It's not over.
Jeszcze nie koniec? Teraz z nią będziemy walczyć?
But we defeated the Topians.
The Topians were enabled by the pampered elites of this city. Too cowardly to fight back, too spoiled to care about the rest of us.
No to wygląda, że chyba z nią jeszcze.
Queen, come on, they're defenseless.
We were defenseless! Don't you get it? This was always my plan. I'm not the good queen, or even the okay queen. I'm the dark queen. And now that my power has been restored, things are about to get very, very dark.
Right here, right here. Here she is.
Dark Queen, Julie Saturn Rings with Galaxy 7 News.
<laughs> Wywiad od razu, kurwa.
How does it feel to have single-handedly defeated the Topians?
What?
I saw everything, Julie. The Dark Queen did it all. She's the hero.
Stop clapping! I haven't levied your punishments.
Yeah, this sassy gal emancipated the galaxy. Let her hear it from every corner of existence.
I love you, Dark Queen! All right.
Queen, does this mean you're the galaxy's interim ruler?
I suppose ruling is right there in my name. The queen part, not the dark part.
So, you're not jealous?
Nah, I'm not jealous. We've saved the galaxy, and that's enough for me. Besides, who needs fame when I've got my brothers? Are we brothers?
<laughs> Maybe we should talk about it, Rash. Maybe we should finally talk about it.
Whoa! Galaxy News 7 says a freaky monster is swallowing planets. Should we investigate?
Yeah, gotta be honest, it beats going back to the email factory.
Yes! I knew this wasn't a one-off adventure. Who knows what the future holds? Maybe new outfits, relationships, swearing, third...
Just get in the taxi.
Sorry, I'm just saying, anything could happen.
No i tak, i to jest już koniec. Znajdziek mało znalazłem. Czy będę chciał masterować? Zobaczymy. Zobaczymy, jak z czasem będzie. Może i się podejmę masterowania, bo gierka jest bardzo dobra. W każdym razie, jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. I jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że mój kanał jest po to, żeby dzielić się wrażeniami z innymi graczami i pomagać. Nie liczę tutaj na jakąś sławę i pieniądze. Dla mnie ważniejsza jest właśnie pomoc i dzielenie się wrażeniami. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.